Radio Andrychów.
Dzień dobry, przy mikrofonie Marek Nycz i oczywiście moi goście prawie jak co poniedziałek, czyli Marcin Płaszczyca, Wadowice 24 i Andrzej Famielec, Kalwaria
Dzień dobry.
Witam serdecznie.
24. A oczywiście nasza poniedziałkowa audycja to przegląd tygodnia. Może na początek pan Andrzej się wytłumaczy, dlaczego nie było go tydzień temu.
Otóż zrobiłem sobie, można powiedzieć, taki urlop, bo wiadomo, kończą się wakacje, to dzieciaki pojechały sobie na wycieczki, bowiem w Kalwarii Centrum Kultury, Sportu i Turystyki zrobiło bardzo imponującą w tym roku ofertę wakacyjną. No to dzieciaki korzystały, a że tym razem nie miał kto ich odebrać, no to musiałem ich nadać i odebrać. Wróciły bezpiecznie, zadowolone, szczęśliwe i można powiedzieć z pomysłami na nowe.
No mam nadzieję, że radiowi fani pana Andrzeja wybaczą mu to, że zostawił ich dla dzieci. Dla dzieci to jest pan usprawiedliwiony. A my,
Dla przyszłości narodu, można powiedzieć.
tak jest, a my zajmijmy się sprawami teraz poważnymi, czyli no takimi tematami, które będą albo już są bardzo ważne, albo będą dla nas ważne w najbliższych miesiącach. Ja bym chciał, żebyśmy troszeczkę porozmawiali o raporcie, który Urząd Kontroli Ochrony Konsumentów i Konkurencji opublikował niedawno, a dotyczy on tego, jak zmienia się rynek zagospodarowywania odpadów komunalnych. No i wychodzi na to, że Małopolska, w której mieszkamy, jest na 5. miejscu w kraju, które podwyżka śmieci wyniosła średnio dla całej Małopolski 143%.
Ale to jest piąte miejsce na plus czy na minus?
To jest 5. miejsce od góry stawki.
Czyli na minus.
Na Mazowszu śmieci zdrożały średnio trzykrotnie. Znaczy są tam takie gminy, gdzie nie wszystkie, nie?
Ale ich stać.
Ale na przykład są gminy rekordziści i oni wysforowali Mazowsze na pierwsze miejsce, to jest trzykrotny wzrost opłat za śmieci, a najniżej jest, zdaje się, na Opolszczyźnie, w jednej z...
I w Wadowicach na razie.
Nie, w Nowym Sączu. W Nowym Sączu jest 8 zł za segregowane śmieci i 16 zł za niesegregowane.
U nas jest 8,60.
No niestety, ale spółka nowa, która tam prowadzi tę gospodarkę, gminna spółka, powiedzmy, zaraz będziemy mówić, jakie spółki się tym zajmują. No niestety jest w tak tragicznej sytuacji finansowej, że cały czas musi być dofinansowywana, a oczywiście z kieszeni mieszkańców, a mieszkańcy po prostu mają niskie opłaty za śmieci, mają wysokie opłaty za ścieki i za wodę.
Gdzie?
W Nowym Sączu.
Ale, a ja mówię o Wadowicach, 8,60.
No, Myślę, że nie obejdzie się bez dopłat.
Znaczy podobno się nie obejdzie, a natomiast jeszcze tej podwyżki nie ma, no i jakby każdy miesiąc bez podwyżki, no to jest miesiąc bez podwyżki, więc...
Tak, miesiąc bez podwyżki. Można powiedzieć, że cieszymy się, że mamy tanie śmieci, choć jak tak patrzę się wstecz przed 2012 rokiem, kiedy jeszcze nie obowiązywała ta ustawa, to na własnym przykładzie mogę stwierdzić, że myśmy płacili o niebo mniej. Dlatego, że mieliśmy segregację śmieci, wywoziliśmy bezpośrednio do Choczni to, co nam nie udało się przetworzyć, ale zaznaczam, mieszkam na wsi. Także nie było odpadów zielonych, nie było resztek, plastik się zbierał osobno, metal się zbierał osobno, odwoziło się na skup, z tego był nawet pieniądze, się wracało za benzynę, także no nie było tragicznie.
Ale ten raport NIK-u jest o tyle ciekawy, że on też pokazuje inne mechanizmy, znaczy przepraszam,
To nie jest
UOKiK.
UOKiK-u jest o tyle ciekawy, że pokazuje też inne mechanizmy, które powodują, że te śmieci drożeją. Chodzi też o to, że rynki lokalne są jakby zmonopolizowane przez jedną firmę na przykład.
Znaczy inaczej są dwa monopole.
Powiedzmy tak, że w 2011 roku tylko
Nie ma takiej konkurencyjności.
8% gmin miało przetargi, do których zgłosił się tylko jeden oferent.
No to u nas tak jest taka sytuacja. W tym miesiącu się zgłosiła jedna firma, firma Mpol.
A teraz właśnie, a teraz jest tych firm,
U was też tak było przecież.
do których, tak, jest 60% gmin w Polsce po ogłoszeniu przetargu ma tylko jednego oferenta.
No bo w sumie jeżeli firma przez jeden rok nie wygrała, drugi rok nie wygrała, no to już za trzeci rok nie ma za co płacić, się zwija.
Znaczy nie, bo to też jest tak, że te firmy dysponują nie tylko całym systemem, ale też wysypiskami śmieci.
No nie zawsze.
No i tak jak jest u nas na przykład. No.
Ale <clears throat> patrząc się nawet na to, jeżeli firma, która zajmowała się odbiorem śmieci, nie ma od kogo odbierać śmieci, no bo nie wygrała tego przetargu, no to też pada.
Znaczy, no państwo tutaj dawno temu nie stworzyło warunków konkurencyjności na tym rynku, no i powstały monopole, no i mamy teraz tego efekt też. Dodatkowo jeszcze się nakładają te opłaty, które z kolei te firmy muszą płacić za wykorzystanie środowiska. Dodatkowo jeszcze wchodzą koszty pracy i energii.
Dodatkowo trzeba mieć jeszcze wejście w dziurę w ziemi, czyli wysypisko śmieci.
I mamy no ale no to są te koszty właśnie. No i mamy jakby trzy czynniki, które powodują, że ta cena rośnie.
O, jeszcze jest jeden podstawowy. W całej Polsce, to jest średnia polska, krajowa. Zobaczcie, jak jest na przykład w przypadku Andrychowa. W Andrychowie zniknęło chyba około 3000 mieszkańców. Przepraszam, że się tak... Ale to jest przenośnia.
A jak to zniknął?
Wyparowali.
A, tak, tak.
Ponieważ dane statystyczne gusowskie pokazują, że Andrychów ma na przykład, miał na początku obowiązywania tej ustawy około 24 tysięcy mieszkańców, a nagle okazało się, że jest ich 21.
To dziwne.
Znaczy, ale najbardziej to widać w czasie wyborów, że osoby, które nagle nie płacą za śmieci, pojawiają się i głosują.
Tak ja teraz z głowy to przytaczam.
No.
Czyli chodzi o to, że bardzo dużo gospodarstw nie zgłasza pełnej liczby osób, które zamieszkuje, żeby płacić za śmieci.
Bo jest, to jest w skali kraju to jest 17% mieszkańców. Taka liczba zniknęła.
A czy oni są, żeby było jasność, bo to nie jest tak, że w Andrychowie nagle wyprowadziło się 3000 osób, tylko oni sobie mieszkają, natomiast nie są w systemie odbioru.
Nie są zgłoszeni.
Tak.
Znaczy, bo to się bierze stąd, że mamy teraz system opłat za śmieci per capita, czyli od głowy.
Tak.
Kiedyś mieliśmy od ilości, więc mogło nas mieszkać 30 osób, ale wytwarzaliśmy tylko jeden mały kubełek śmieci. I tak mogliśmy opowiadać. Oczywiście wiemy, że w wielu przypadkach te śmieci lądowały w lesie. Więc ustawodawca wymyślił, że teraz będziemy płacić od głowy mieszkańca, bo nie ma człowieka, który nie produkowałby śmieci. Tak naprawdę wszyscy żyjąc, produkują, kupując cokolwiek, mamy na przykład masę opakowań, których się trzeba pozbyć.
Tak, bo te opłaty się odbywają na zasadzie deklaracji, to znaczy właściciel budynku deklaruje, że tyle osób mieszka w tym budynku i taką opłatę będzie płacił.
No to
I może całkiem legalnie na przykład wymeldować dzieci, które studiują na przykład w Krakowie.
Ale on w ogóle nie musi ich wymeldowywać.
Nie wymeldować, bo to nie ma meldowania, tylko nie zgłosić. O, tak.
No, chodzi o ten pobyt jakby stały. A paradoksalnie gminy dysponują jeszcze innymi dokumentami, jak na przykład meldunkami, z których wynikają z kolei inne dane też.
No właśnie, i to wychodzi na to, że mieszkańców jest więcej, a zamieszkałych, tych zameldowanych jest dużo więcej od zamieszkałych, czyli wpisanych do deklaracji. No i to też jest spory problem. Ale ja bym chciał, żebyśmy zwrócili też uwagę na to, bo pan Andrzej powiedział na przykład, że tworzą się pewne monopole. To jest fakt, ale zobaczcie też panowie, że wiele gmin utworzyło w ramach własnych spółek komunalnych spółki córki, które zgłaszają się do tych przetargów na śmieci. Bo no, zgłaszały się na przykład ogromne firmy, na przykład krakowskie, które chciały tutaj wejść na nasz rynek i też startowały wtedy na początku obowiązywania tej nowej ustawy
No teraz się to skończyło, bo Rada Miasta Krakowa zakazała właśnie tym spółkom, znaczy tym spółce MPGO, to się to nazywa, realizowania kontraktów poza tak, aglomeracją jakby, nie?
poza Krakowem. No <clears throat> właśnie. Ale na przykład to, jak czasami słyszymy takie głosy mieszkańców. Dlaczego gmina ma brać ten interes na głowę? Niech to robią spółki prywatne, po co mamy my dopłacać? Niech oni sobie to wezmą, na śmieciach można zarabiać i tak dalej. Wiemy doskonale, że wypuszczenie usług komunalnych w ręce prywatne z reguły kończy się bardzo źle, bo wtedy monopolistą staje się spółka prywatna I to już nie chodzi tylko o to, że ona może dyktować warunki, ale może się zdarzyć tak, że spółka ta znajdzie się w bardzo złej sytuacji, na przykład finansowej, tak jak elektrociepłownia Andrychów, i pada, i gmina zostaje bez tego, kto odbierze te śmieci i nagle musi to samo organizować.
No właśnie, dokładnie, dobry przykład. No właśnie. I
Tak jak w przypadku Andrychowa, musi szybko organizować nową spółkę, która podejmie się zaopatrzenia mieszkańców w energię elektryczną i ciepło. Tak mogło być z wodą, ściekami, ze śmieciami. Dlatego gminy nie są skłonne prywatyzować tych usług komunalnych.
Ale też patrząc się na to, jeżeli tak gminy dokładają do tych śmieci, bo nie ukrywajmy, każda gmina tam dorzuca trochę do tych przetargów.
No, czasami to jest po 1,5 miliona na przykład.
Znaczy, no dobrze, trochę mi chodzi o to, <laughs> że poniżej 50%, to i tak jak ma dorzucać, to niech lepiej dorzuca firmie, którą zarządza, bo w tym momencie może troszeczkę tam przyciąć kosztów.
znaczy, no tak, tylko to nie jest kłopot właśnie tych dorzucania pieniędzy.
No tak.
Tu kłopot jest gdzie indziej właśnie. Jeszcze raz wracając do tego raportu. To jest wzrost tych opłat, wzrost kosztów jakby funkcjonowania tych spółek, no i przepisy, które powodują, że no, rynek jest niekonkurencyjny.
Ale mamy też, bo powiedzmy, jaka jest sytuacja, że ta opłata marszałkowska, to jest taka opłata ekologiczna. Ona kilka lat temu wynosiła tam około 30 zł, ja teraz nie pamiętam dokładnych tych, ale to 27, 30, 32 to się podnosiło. Dzisiaj, w zeszłym roku to było 70 zł, w tym roku to jest 170 zł, mówimy o tonie.
Tak.
W przyszłym roku to będzie 270 zł od tony odpadów komunalnych. I to jest doliczane do ceny śmieci tych, które trafiają na regionalną instalację odbioru i przetwórstwa odpadów komunalnych, tak zwane ripoki. Tylko 44% gmin w Polsce ma własne ripoki.
I jeszcze dodajmy, że to jest cena netto.
Czyli konkluzja jest taka, że nie mamy wyjścia i musimy płacić więcej za śmieci.
I najgorsze to jest to, że będziemy płacić jeszcze więcej w przyszłym roku.
No nie.
Albo powiedzmy ceny nie pójdą w górę, ale i tak z funduszy publicznych, czyli z naszych podatków trzeba będzie zrobić jakąś pod stołem dopłatę do tych spółek.
Czyli zamiast, dajmy na to, jednej drogi, będzie to wszystko w śmieciach.
Tak jest.
To smutne trochę.
Zaraz wracamy do Państwa, ale teraz krótka muzyczna przerwa.
Radio Andrychów.